W ostatnim czasie tenis kojarzy nam się głównie z sukcesami Igi Świątek. Tym razem mowa nie o naszej mistrzyni, a o wydarzeniu Tennis Art odbywającym się w klubie tenisowym Kortowo.
Pozyskujemy środki na rzecz Kliniki Onkologii, Hematologii i Transplantologii Pediatrycznej. Do tej pory przez 16 edycji udało nam się pozyskać 1 200 000 zł, za który dla tejże kliniki został zakupiony bardzo, bardzo specjalistyczny sprzęt.
W sobotę od samego rana odbywał się turniej tenisa, który jak co roku przyciągnął wielu chętnych.
Szczytny cel, klinika dla dzieci, prawda, pomoc. Także gramy tutaj, bawimy się, jest fantastyczna pogoda.
Jedna z chyba lepszych inicjatyw poznańskich tutaj, jeśli chodzi o tenis amatorski.
Ważnym elementem wydarzenia były licytacje prac artystów i artystek, takich jak pani Małgorzata.
Aukcja sztuki, która jest niezwykle profesjonalnie przygotowana zawsze, łącznie teraz już z internetowym przygotowaniem, także muszę przyznać, że z przyjemnością oddaję tutaj swoją pracę na aukcję.
Dzieła różnych twórców to wyłącznie część zbiorów, które podlegały licytacji.
Mamy wiele obiektów tenisowych, mamy koszulkę Rafaela Nadala ze specjalną dedykacją, mamy rakietę Igi Świątek, mamy rakietę Tsitsipasa.
Jest więc w czym wybierać. Warto zaznaczyć, że sobotni turniej połączony z charytatywną licytacją poprzedzony był uroczystą galą, która w piątek odbyła się w Teatrze Polskim w Poznaniu.